Jeszcze raz tak dla przypomnienia, bo wiele, wiele ludzi teraz ma ten problem, że się czują ze sobą tak bardzo bezwartościowi. Szczególnie jak tracą jakieś tam biznesy, coś tam upadają im firmy, tracą pracę, przychodzi kryzys gospodarczy albo coś tam. No i ludzie często, yy, yy, często z tymi różnymi rysami narcystycznymi, które powielają z pokolenia na pokolenie, skarżą się, że, że się czują tacy bezwartościowi, tacy nic nie warci i w ogóle. No i chodzi o to, że od, od pokolenia, z pokolenia na pokolenie dzieci rodzą się w rodzinach i ich poczucie wartości, pełności, bo dzieci przychodzą, przychodzą od Boga i nie otrzymują prawidłowej opieki i troski od swoich rodziców i ta ich wartość, to ich poczucie wartości zostaje totalnie złamane i zbrukane, skrzywdzone i tak dalej. I te dzieci mają po prostu wkręcone do głowy i tam na podstawie, na podstawie tych, yy, tych yy, zaburzeń różnych osobowości psychicznych właśnie znajduje się tak ogromne pokłady wstydu, ogrom, ogromne pokłady poczucia winy, bo tam rodzice często tam jak coś źle idzie w domu, no to wszystko jest to wina tych dzieci. To nigdy nie jest ich odpowiedzialność, to nie jest nigdy ich wina. No i ci rodzice często nieodpowiedzialnie inwestują w te swoje dzieci bardzo dużo złości, frustracji, stresów, które przynoszą z pracy, muszą się na kimś wyżyć. No i oni te dzieci często traktują właśnie jak te swoje takie kosze na śmieci, na te swoje wyzwiska i upokorzenia i, i pogardę. No i te dzieci tam mają gdzieś na spodzie strasznie dużo wstydu, poczucia winy. Tam jest też bardzo dużo um, takiego uczucia pustki, bezwartościowości, bez sensu, takiego y, jałowe, jałowych prób wypełnienia tej pustki rzeczami materialnymi, nałogami. Tam jest, bar- tam jest od groma, o, zapomniałam o lęku, ciekawe. Tam jest od groma lęku. Ci rodzice inwestują w te dzieci ogrom, ogrom lęków, bo nie chce im się zajmować tymi dziećmi, to jak je tak nastraszę, że tam taki najprostszy przykład, że tam w lesie to są jakieś, nie wiem, złe duchy czy coś tam, albo coś tam, albo jak ty tam pójdziesz, to jesteś głupi, coś tam, o właśnie takie wyzwiska i tak dalej. No i, te, i chodzi o to, żeby na podstawie takiej zdrowej jednostki, zdrowa jednostka, która wchodzi w życie, w dorosłe życie i łatwo się takiej osobie, taka osoba ma le, lepiej i łatwiej w życiu, jeżeli ma mądrych i rozumnych rodziców, emocjonalnie dojrzałych, no to ma o wiele prostsze życie, no bo sobie wchodzi w to życie, yy, chociaż pewnie też nie jest wolne od wyzwań. No nie oszukujmy się, żadne życie nie jest wolne od wyzwań. Yy, przeciwności losu wszystkim z nas się przydarzają, ale dzieci z takich yy, przemocowych domów, takich yy, narcystycznych, nieświadomych, gdzie są rodzice, którzy nie wiedzą, co robią, po prostu albo no, czasami wiedzą i po prostu używają tych dzieci, żeby, sobie, żeby się po prostu wyżyć. I, i to jest jakaś codzienna wyżywka. No to te dzieci mają, mają e, ogromnie trudno, ogromnie trudno. Dla nich to jest, e, dla tych dzieci to po prostu to jest każdy, to jest no najprost, najprostsze czynności dnia codziennego, to jest jakieś ogromne wyzwanie. Doświadczają codziennie ogromnych lęków, ogromnych stresów i y, wszystko dla nich jest po prostu y, ogromnym, ogromną walką. Codzienność jest dla nich ogromną walką y, i przeciw, przeciwnościami losu. Y, Chyba że też żyją na poziomie nieświadomym i nawet nie wiedzą, że krzywdzą innych, krzywdzą siebie. No to wtedy mają taki, taki relatywny spokój, ale też nie mają, nie mają, nie, bo tam w domu cały czas jest bijatyka, cały czas jest, cały czas jest dramat, cały czas jest kłótnia. Nie, nie mają. Nie mają. Może troszeczkę tak na poziomie nieświadomym, może troszeczkę mają, ale tam zawsze coś jest, tam zawsze coś jest. Tam, tam nie ma spokoju, tam nie ma nigdy spokoju. No i o to chodzi, że właśnie chodzi o to, że z pokolenia na pokolenie no, trzeba w tych dzieciach złamać to podstawowe takie, tak, ten, yy, tą, tą umiejętność miłowania, tą umiejętność yy, czucia wrażliwości, yy, doceniania życia. To ten, ten rdzeń, ten, ten rdzeń takiej wartości, prawdziwych ludzkich wartości w człowieku, w tym dziecku trzeba zniszczyć, żeby, żeby to dziecko mogło, mogło działać w świecie w taki sposób, żeby zadowolić tych swoich zaburzonych rodziców, potrzeby rodziców. <clears throat> Czyli te potrzeby tego dziecka nie zostają zaspokojone, Albo zostają zaspokojone, ale tylko takim minimum, żeby tylko dać jeść i ubrać, a wszystko, a tak to cały czas tam jest jakaś przemoc psychiczna i emocjonalna. I to jest, to jest uczynione tylko po to, żeby to dziecko wierzyło, tak samo jak i rodzice gdzieś tam głęboko na, nieświadomie wierzą na swój temat, że to dziecko jest totalnie bezwartościowe. I cała bez, bezwartościowość z poziomu nieświadomości y, tych niedojrzałych, nieświadomych rodziców musi przejść na to dziecko. Żeby to dziecko mogło zaspokajać potrzeby rodziców i mogło robić to, co rodzice chcą. I spełniać oczekiwania i yy, żeby mogło właściwie służyć jak, jako taki, właściwie czasami, czasami to jest po prostu jako tak, taka gąbka emocjonalna, jak, taki, jak takie, yy, takie wysługiwanie się emocjonalne. Bo często, często ci rodzice są w jakichś nałogach i oni mają od groma yy, niezrozumiałych dla nich emocji i oni żyją tylko na poziomie, na poziomie umysłu, ale takiego uwarunkowanego. Tam nie ma, tam nie ma przestrzeni, żeby weszła jakaś mądrzejsza myśl i jakaś znajomość siebie i zrozumienia siebie i świata, albo zrozumienia drugiego człowieka. Tam, tam nie ma takiej przestrzeni i nie ma takiej możliwości, żeby tam cokolwiek weszło do tego, do tej, do tego mózgu takiej osoby. A w każdym razie to, to dziecko często, akurat w moim przypadku tak nie było, moi rodzice akurat nie oczekiwali ode mnie, że ja miałam o, osiągnąć jakiś sukces. No nie byłam, ja, ja akurat nie byłam jakaś ważna w, w tej rodzinie. Tak, y, bardzo duży nacisk może był z jednego ze strony rodziców, żebym miała tą, założyła tą rodzinę, ale taki bardzo toksyczny nacisk i taki bardzo, bardzo taka silna presja. Natomiast, ale nie oczekiwano ode mnie, żebym ja coś osiągnęła, wręcz przeciwnie. Odnosiłam wrażenie, że ja akurat miałam taki przekaz, że ja na nic dobrego nie zasługuję i że, i że miałam troszczyć się o bezpieczeństwo finansowe rodziców i po prostu nie wychylać się za bardzo i nie podejmować się ni- niczego ryzykownego, czegoś, co mogłoby im jak, jakikolwiek zaszkodzić yy, w sposób dla nich. Bardziej tak dbali o siebie i w takich, takich trudnych sytuacjach to bardzo, bardzo tak dbali o siebie, aniżeli o mnie i o swoje ryzyko. Dla nich to było takie, dla nich to było takie najbardziej, najważniejsze.
Ale wiem, że często dzieciaki właśnie mają taką ogromną presję, że one w ogóle muszą coś osiągnąć, być kimś w oczach tego rodzica, żeby ten rodzic nie był zawiedziony i że, i że tylko wtedy, jak się tam w świecie pokaże jako taki i taki, no to tylko wtedy będzie doceniany i będzie widział w odbiciu, w oczach tego rodzica to zadowolenie wreszcie, że coś osiągnął. Jak się dorobi tych dzieci, żony albo męża i jak y, będzie miało to dziecko dużo kasy, no to wtedy zdobędzie szacunek u tego rodzica. Yy, czyli ta miłość jest taka bardzo, ale to bardzo warunkowa. I to właśnie dziecko w tym wcześniejszym etapie, kiedy potrzebuje tej takiej bezwarunkowa, bezwarunkowej miłości, takiej akceptacji, no to często w takich rodzinach zaburzonych, no to dziecko nie dostaje. Dostaje obelgi i właśnie takie baty, yy, takie właśnie wyzwiska i często, często te dzieciaki takie właśnie patrzą w lustro jak w, jak w krzywe zwierciadło, bo tam w psychice jest strasznie dużo tych warstw. Tam się tak nawarstwia, nawarstwia i te, te wszystkie, te wszystkie przekonania takie negatywne, te, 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 te wyzwiska i te negatywne przekonania, które pochodziły z tych rodziców nieświadomych, tam lądują na psychice tego dziecka. I często te y, dorastające dziewczynki albo chłopcy, jak patrzą w lustro czy coś, no to czują się tacy właśnie y, beznadziejnie ze sobą, tacy bezwartościowi i, i mm, yy, czasami się czują właśnie tacy yy, niekochani, niewarci miłości, yy, cokolwiek by nie zrobili, to czują się dalej tacy niewarci tej miłości, ponieważ no, nigdy gdzieś tam na, yy, na, na drodze ewolu- ewolucyjnej w tym swoim dzieciństwie tego właśnie nie dostali. Bardzo często dostają też przemoc, tam czasami jest w tych domach alkoholowych jest dużo przemocy też seksualnej, takiego y, niedobrego dotyku. Y, Tam czasami właśnie w tych domach z tym alkoholem jest jakieś pożądliwość w stosunku do, do własnej siostry, czasami ze strony wujostwa, właśnie jakieś takie molestowanie właśnie, zły dotyk, tam się, tam się wydarza jakiś, tam jest, tam jest strasznie dużo problemów, takich psychicznych też często te osoby właśnie kończą, kończą, że są same, czasami boją się mężczyzn, czasami boją się wchodzić w te relacje bliskie, bo wiedzą, jak dużo tam będzie trzeba się skonfrontować z, z jaką ogromnym ogromem cierpienia i ogromem wyzwań w tych relacjach.
Ale w tych czasach i tak moim zdaniem tak ludzie nie, nie za bardzo potrafią kochać i idą raczej na łatwiznę, aczkolwiek nie mówię, bo na przykład z takich mega toksycznych relacji i kiedy jedna ze stron nie chce pracować, no to ja to rozumiem, że to, to musi się rozwalić. I, i jedna osoba ma, ma to po prostu wyrąbane, ale tak, z tego co widać, no to dużo osób w ogóle nie chce pracować. I albo, albo idą na kompromisy i tak ciągną takie, taką byle jakość, bo ich trzyma ze sobą, że niby dzieci ich trzymają ze sobą i te, te klamoty, które tam naskładali przez całe życie. Yy, albo yy, takie właśnie psychiczne przyzwyczajenie do, do, do takiej beznadziei. Bo bezna- taka beznadzieja jest jedynym, co znam. Ja nie znam nic innego. Więc po prostu ludzie już tak z, z, z przyzwyczajenia już po prostu siedzą w takim kom, komfo, konformizmie, w comfort zone i, i są w takich relacjach, nie chcą nic zmienić, bo może jest beznadziejnie, może jest ciulowo, ale przynajmniej jest coś, co ja znam. A nie chcę doświadczać czegoś zdrowego, bo coś, co jest zdrowe, to może się czuć na, na początku na przykład bardzo źle, bo jestem przyzwyczajony do patologii, jestem przyzwyczajony do dysfunkcji. Dysfunkcja i patologia jest dla mnie czymś normalnym i czuję się czymś normalnym, bo zostało wyćwiczone przez mój mózg, że y, y, patologia i choroba jest czymś normalnym. I jak jestem chory, to czuję się normalnie, a jak na przykład miałbym zostać, miałbym, miałbym albo miałabym być zdrowa i pójść do zdrowej relacji albo spróbować się uzdrawiać, no to już nie bardzo, no bo to już nie czuję się tak dobrze. Tak jak normalnie i z przyzwyczajenia i zwyczajnie czuła się choroba.